Dzisiejsza Ewangelia to jest piękny obraz przyjaźni Boga do człowieka. Jest to taki obraz, który Jezus maluje nam, żeby pokazać nam, czym tak naprawdę jest Jego miłość do nas i jak my tą miłość powinniśmy wyrażać na co dzień. I na podstawie tego fragmentu myślę, że miłość naprawdę nie ma granic i że ofiarność miłości jest nieograniczona, powinna być nieograniczona, jeśli my rozumiemy to, co Jezus dla nas zrobił i to, kim On dla nas jest. Dlatego, że mm, piszę tutaj takie zdanie, że nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. No a to przecież Jezus jest tym, który oddał życie za swoich przyjaciół. On nazwał nas swoimi przyjaciółmi, to jest też tutaj dalej napisane. Dlatego myślę, że nas wzywa do tego, żebyśmy kochając siebie nawzajem, okazywali właśnie taki rodzaj miłości względem drugiego człowieka. Żebyśmy byli gotowi umierać za siebie nawzajem ze względu na Chrystusa i na Jego wielką miłość. I w dalszej części Jezus też pisze, że to nie my Go wybraliśmy, ale to On nas wybrał i przeznaczył nas na to, żebyśmy szli i przynosili owoc. I co jest ważne, mówi też o tym, żeby ten owoc trwał. I ja to tak rozumiem, że jeśli my przyjmujemy tą miłość Jezusa, jeśli my stajemy się Jego przyjaciółmi, to wydajemy wtedy taki owoc, który trwa, że ta miłość rodzi po prostu coś, co jest wieczne, ponadczasowe, co pochodzi od samego Boga. I dalej Jezus mówi o tym, że o cokolwiek poprosimy w imieniu Jego, Ojca, to Ojciec nam da. Czasem wyciągamy ten fragment z kontekstu i myślimy, że to chodzi o to, żeby prosić o wszystko i o cokolwiek i że to od Boga otrzymamy. A kiedy rozumiemy to w całym kontekście tego fragmentu, to widzimy to, że chodzi przecież o tą bliskość z Bogiem, o to, że jeżeli my Go poznajemy, poznajemy Jego miłość, tą miłością się kierujemy, wydaje to trwały owoc, to my po prostu poznajemy marzenia Boga, poznajemy Jego serce, bo znamy Jego słowo i Ojciec nam objawia to, co ma w swoim sercu i my realizujemy Jego wolę. A jeśli ty masz przyjaciela i chcesz dla niego dobrze, to przecież nie będziesz prosił dla niego o coś, czego on nie chce. Więc to jest naturalna konsekwencja tego, że my z Bogiem żyjemy, że prosimy Go o to, co On ma w sercu. I dlatego Jezus mówi, że o cokolwiek poprosimy Ojca w Jego imię, to On nam to da. I też wyobrażam sobie taką metaforę, że kiedy przychodzi adwokat na salę sądową, żeby kogoś bronić, to przecież musi znać sprawę tej osoby. Jeśli przyjdzie nieprzygotowany i nie będzie wiedział, o co chodzi, no to jak ma kogoś obronić? Będzie mówił tylko o jakichś ogólnikach, o tym, co gdzieś zasłyszał, co mu się wydaje, o jakichś artykułach prawnych, ale tak naprawdę przez to, że nie będzie mieć relacji z tą osobą, nie pozna jego intencji, nie pozna jego sprawy, to nie będzie w stanie zrobić tego dobrze. I myślę, że tak samo jest z nami i z Jezusem i z Ojcem. Że kiedy my znamy Jezusa, to możemy w Jego imieniu prosić Ojca o to, czego Ojciec pragnie. Dlatego, że wiemy to od samego Jezusa, który jest przecież naszym przyjacielem, który oddał swoje życie za każdego z nas, nazwał nas przyjaciółmi i dzięki temu my też możemy taką miłość, o którą, o co nas w sumie prosi, okazywać innym ludziom. I też życzę Tobie, żeby Twoja miłość na co dzień, którą okazujesz innym ludziom, wypływała prosto z serca Jezusa, prosto z tej relacji, którą On ma z Ojcem i z Duchem Świętym, i żebyś potrafił okazywać ją innym. I żebyś też był pewny tego każdego dnia, że to On jest tym, który tą miłość Tobie przynosi, z której możesz czerpać nieskończenie wiele, na zawsze. Nazywam się Ela Goldmann, jestem odpowiedzialna za wspólnotę Effatha z Gliwic, prowadzę uwielbienia, yy, mówię konferencje. Bardzo chętnie dzielę się tym, co mam, chętnie pomagam innym też, jeśli tylko mogę, odkrywać te talenty i powołanie, które Bóg w nich złożył. I zapraszam Was do medytacji dzisiejszej Ewangelii. Ewangelia Jana, piętnasty rozdział, dwunaste zdanie do siedemnastego. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś swoje życie oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali.